Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Żak i chciałabym serdecznie pozdrowić wszystkich uczniów, ich rodziców, pracowników, nauczycieli, grono pedagogiczne, dyrekcję i w ogóle wszystkich, wszystkich związanych z Kotanem, czyli specjalnej dla zespołu szkół imienia Marka Kotańskiego w Inowrocławiu. Przeczytam teraz wiersz o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci Juliana Tuwima specjalnie dla Was. Wrzuciłeś, Grzesiu, listy do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci? List? Wrzuciłam, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję. I pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź i ta ulica z numerem i pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał, wysoki. Wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.